Trwa synod, to znaczy, że jesteśmy w drodze, a skoro idziemy, to rodzą się pytania, na jakim etapie tej przygody synodalnej jesteśmy i o tym właśnie chcemy dzisiaj opowiedzieć. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy i opowiadamy, to znaczy cała sprawa jest dość prosta, mimo wszystko, że tak brzmi ona trochę skomplikowanie, ale dekretem księdza arcybiskupa został wyznaczony na poziomie każdego dekanatu koordynator. No i koordynator wybiera sobie ze swoich współpracowników, z grona osób, z którymi współpracuje, współpracuje zastępcę i do tego, do tej dwójki dołączy jeszcze pomocnik koordynatora i te trzy osoby są odpowiedzialne za przeprowadzenie tego spotkania takiego synodalnego, tego wysłuchania na poziomie dekanatu. Oczywiście jak to zrobić, wszystkie techniczne szczegóły poznają koordynatorzy i cały ten zespół, który zapraszamy serdecznie na szkolenia, które będą miały miejsce w, w grudniu. No i wówczas w czasie tego spotkania dokładnie powiemy o takim sposobie przeprowadzenia tych, tych spotkań synodalnych.
I wtedy wyjaśni się, co to znaczy, że każdy ma prawo być w czasie synodu wysłuchany, że tam jest miejsce, przestrzeń dla każdego, a nie tylko, jakby mogło się teraz wydawać, dla koordynatorów, dla delegatów, dla ludzi już wcześniej wybranych.
Tak, my zaczynamy od poziomu dekanatu, ponieważ musimy mieć taki dobry punkt startowy i musimy przygotować osoby, które dalej będą to doświadczenie synodalne przekazywały pozostałym. Stąd na ten moment, w tej chwili obecnej, w którym jesteśmy, zaczynamy właśnie od przygotowania koordynatorów i tego zespołu na poziomie dekanatów.
Szkolenia, które są przed właśnie tymi osobami, na czym będą polegały i po co one są organizowane?
Są organizowane po to, żeby móc sprawnie przeprowadzić to spotkanie synodalne właśnie na poziomie dekanatu, czyli osoby, które przyjadą na to szkolenie, dowiedzą się, jak ono, jak to spotkanie ma przebiegać, dowiedzą się trochę o idei samego synodu, o tym, jak słuchać, jak rozmawiać, jak rozeznawać, jak dzielić się tym wspólnym doświadczeniem Kościoła, które ma być takim właśnie, taką przestrzenią wspólnego spotkania. Krótko mówiąc, to szkolenie, to tak brzmi szkolenie, ale to będzie spotkanie, w ramach którego wszystkie informacje w sposób prosty, zrozumiały przekażemy tym osobom, które mają potem wnieść ten impuls synodalny do dekanatu.
Czyli będą sprawy techniczne, ale będą to też bez wątpienia sprawy duchowe, bo po to wszystko to jest organizowane.
Tak, to brzmi tak dość technicznie może na początek, ale poza tymi formalnościami, które musimy przeprowadzić, żeby cały proces mógł się sprawnie odbyć, to jest przede wszystkim wydarzenie duchowe, wydarzenie spotkania i na tym będziemy się koncentrować.
I to niech będzie dla nas zachętą. Zachęcamy też Państwa do obejrzenia kolejnych filmów, gdzie będziemy tłumaczyć, jak działa synod. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.